Zadanie 25. Każda z krawędzi podstawy trójkątnej ostrosłupa ma długość 10 pierwiastków z 3, a każda jego krawędź boczna ma długość 15. Oblicz wysokość tego ostrosłupa, zapisz obliczenia. Dobra, czyli mamy tak. Mamy ostrosłup trójkątny, czyli to oznacza, że w podstawie jest trójkąt i mamy napisane, że każda z krawędzi podstawy tegoż ostrosłupa ma długość 10 pierwiastka z 3. No dobra, to sobie to narysujmy w takim razie. Czyli rysujemy sobie ostrosłup trójkątny. Prawidłowy to będzie, zaraz sobie powiem, co to znaczy prawidłowy. Więc tak, no proponuję zazwyczaj zaczynać od podstawy. Czyli tak, w ostrosłupie trójkątnym, no to polecam w taki sposób rysować tą dolną, czy dolną, to jest jedyna podstawa, czyli po prostu podstawę. W taki sposób, żeby właśnie było tak ułożone. Bo na przykład, gdybyśmy zaczęli w ten sposób rysować, powiedzmy o tak, tak i tak, no to jaki jest problem? Jakby zaczniemy sobie rysować te krawędzie boczne, no to wtedy otrzymamy coś takiego. O, coś takiego. No i może to nie jest jakiś wielki problem, ale chodzi o to, że ta ściana jest bardzo słabo widoczna. Więc raczej staram się nie rysować tego w ten sposób, tak? To znaczy tej podstawy nie rysuję w taki sposób zwróconej, tylko właśnie o, w taki sposób. Więc też taka mała wskazówka odnośnie rysowania. Bo teraz tak, jeżeli sobie teraz narysuję o, te krawędzie boczne, no to się okaże, że wszystkie ściany są o wiele lepiej widoczne wtedy, nie? Teraz już nie ma problemu. Ta ściana jest dobrze widoczna, ta ściana jest dobrze widoczna, no i ta ściana z tyłu też jest dobrze widoczna. Więc polecam po prostu w taki sposób rysować. Dobra, kolejna rzecz. Oznaczmy sobie wierzchołki tego ostrosłupa, czyli wierzchołki podstawy ABC. No i wierzchołek samego ostrosłupa, no to tutaj jako punkt S się zazwyczaj oznacza. I teraz nanosimy sobie dane, czyli mamy napisane, że każda z krawędzi podstawy ma długość 10 pierwiastków z 3. No to zapisuję 10 pierwiastków z 3, 10 pierwiastków z 3 oraz 10 pierwiastków z 3. A każda jego krawędź boczna ma długość 15, no to też sobie to narysujmy w takim razie. To znaczy może w ten sposób tutaj 15, 15 i 15. Może innym kolorem w sumie, żeby jakoś tak się bardziej wyróżniał. Czyli 15, 15 i 15.
I chcemy obliczyć wysokość tego ostrosłupa. No to narysujmy wysokość. To będzie jakoś sobie tak szło, powiedzmy. Dajmy to w ten sposób. No i zaznaczmy sobie to jako duże H. Wysokość ostrosłupa zazwyczaj duże H się oznacza. Dobra, no i teraz tak. Skoro mamy napisane, że wszystkie krawędzie podstawy są tej samej długości oraz krawędzie boczne ostrosłupa są też tej samej długości, to to oznacza, że mamy do czynienia w zasadzie z ostrosłupem prawidłowym trójkątnym. Ogólnie ostrosłup prawidłowy, no jest to taki ostrosłup, w którym w podstawie jest wielokąt foremny oraz krawędzie boczne są tej samej długości. W podstawie mamy wielokąt foremny, a konkretnie trójkąt równoboczny, no bo wiemy, że wszystkie boki w podstawie są równe, no to skoro tak, no to trójkąt musi być równoboczny, rzecz jasna. No i krawędzie boczne są sobie równe, czyli koniec końców mamy ostrosłup prawidłowy trójkątny. Teraz tak, co w związku z tym? W związku z tym, gdybyśmy sobie narysowali wysokości w tymże trójkącie, to wyglądałoby może w ten sposób. To będzie jakaś jedna wysokość. Tutaj druga wysokość. O, jakoś tak niech leci. Oraz trzecią wysokość w ten sposób. No to okazuje się, że ten spodek wysokości, czyli to jest ten punkt, w którym styka się wysokość ostrosłupa z podstawą, tak? To może nazwiemy sobie ten punkt jako D, powiedzmy. To okazuje się, że ten spodek wysokości znajduje się dokładnie w tym samym punkcie, co punkt przecięcia wysokości w trójkącie równobocznym. No i w związku z tym możemy sobie na przykład utworzyć jakiś trójkąt prostokątny. O, na przykład gdybyśmy sobie, o, dajmy na to, gdybyśmy sobie tak tutaj, o, taki trójkąt zrobili. Może jeszcze raz spróbuję to narysować go sensowniej. Dobra, próba trzecia. Stąd, o, dobra. Ok, do trzech razy sztuka udało się. To mamy tutaj trójkąt prostokątny, widzimy. Może spróbujemy go sobie jakoś pogrubić innym kolorem, może o, w ten sposób. Na czerwono sobie zaznaczymy ten trójkąt. O, dobra. Ok, czyli ten czerwony trójkącik, on jest prostokątny. Czyli mamy trójkąt ADS, tak? Tutaj oczywiście jest, może to jeszcze raz napiszę, to jest punkt D.
Dobra. No i teraz tak. Proponuję, żebyśmy sobie narysowali może jeszcze ten trójkąt ABC z widoku z góry, czyli po prostu wyjmujemy sobie ten trójkąt. Czyli będziemy mieli wtedy tak. Coś takiego. O, mamy trójkąt. Dobra, tutaj mamy wierzchołki ABC. I teraz narysujmy sobie wysokości jeszcze raz tutaj w tym trójkącie. To jakoś tak będzie szło. Tak. No i w ten sposób. Dobra. Co teraz? No, okazuje się, że ten punkt przecięcia wysokości, czyli ten nasz punkt, no ten nasz punkt D tutaj, ten nasz punkt D, on dzieli każdą z tych wysokości w stosunku 2 do 1, to znaczy CD jest dwa razy dłuższe od, tutaj no nic nie zaznaczyłem jeszcze, to możemy sobie tutaj o na przykład punkt E oznaczyć, czyli to będzie, czyli tutaj to będzie ten punkt, tu mamy E, czyli CD jest dwa razy dłuższe od DE, czyli możemy sobie zaznaczyć, że to jest na przykład, no powiedzmy, nie wiem, niech to będzie tam 2x, a tu będzie x. No i analogicznie w tych pozostałych wysokościach, czyli tutaj mielibyśmy 2x, a tutaj x, tutaj tak samo 2x, a tutaj x. Czyli jak ma nam to pomóc? Ano w taki sposób, że gdybyśmy znali wysokość tego trójkąta równobocznego, to moglibyśmy w takim razie policzyć, ile wynosi to 2x, czyli ten nasz odcinek CD. A jeżeli będziemy znali CD, no to będziemy też znali automatycznie AD, tak, czyli to tutaj. A to nasze AD to jest właśnie jeden z boków tego trójkąta prostokątnego, czyli jeżeli poznamy długość AD i będziemy, no i wiemy, że znamy, wiemy, że odcinek AS ma 15, no to z twierdzenia Pitagorasa wyliczymy bez problemu wtedy wysokość tego ostrosłupa. No i teraz wiemy, że podstawa ma krawędź długości 10 pierwiastków z 3. Tu zapiszmy. 10 pierwiastków z 3 i 10 pierwiastków z 3. Zatem, jeżeli chcemy policzyć wysokość trójkąta równobocznego, no to pamiętamy, że był taki wzorek na wysokość w trójkącie równobocznym i to było a pierwiastek z 3 przez 2, gdzie nasze a to jest 10 pierwiastków z 3, bo to jest bok trójkąta równobocznego. To podstawiamy. 10 pierwiastków z 3 razy pierwiastek z 3, to podzielone przez 2, to możemy od razu dziesiątkę z dwójką skrócić, to będzie 1, to będzie 5. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to jest 3, czyli mamy 5 razy 3, czyli wysokość wynosi 15. Czyli nasz odcinek CD Czyli no de facto też AD. To będzie 2x. To jest 2x. No czyli skoro 3x to jest 15, no to wtedy 2x to będzie 10, tak? Może gdzieś to jeszcze zapiszemy sobie z boku, tak? Że skoro 3x to jest nasza wysokość, czyli to jest 15, no to wtedy 1x to będzie 5, czyli 2x to będzie 10, tak? No to już raczej chyba jest w miarę oczywiste, że 2x to będzie 10. Czyli 2x no to jest 10. Dobra. Czyli nasz odcinek AD jest 10, to możemy też tutaj zapisać na rysunku. No i w takim razie z twierdzenia Pitagorasa już nie pozostało nic innego, jak policzyć tę wysokość. Czyli no to mamy tak, h kwadrat dodać 10 kwadrat równa się 15 do kwadratu. No to mamy tak, h kwadrat równa się 15 do kwadratu to jest 225, odjąć 10 do kwadratu, czyli odjąć 100, czyli h kwadrat równa się 125, czyli samo h to będzie pierwiastek ze 125, albo minus, ale oczywiście tu ujemne odrzucamy rozwiązanie, no bo wysokość nie może być ujemna. No i 125, no to co? No to to będzie 25 razy 5, czyli to będzie 5 pierwiastków z 5, tak? Oczywiście jeżeli tutaj byśmy się nie zorientowali tak od razu tak na szybko, że to jest 25 razy 5, no to oczywiście można sobie z boku zrobić ten rozkład na czynniki, tak? Pod kreską. Czyli tam 125 na 5, tak? 25 na 5 to jest 5, 5, 1, czyli łączymy w pary te same liczby. No to stąd otrzymamy, że to jest już innym kolorem. Stąd powstaje nam piątka, a to, co nie ma pary, zostaje pod pierwiastkiem, więc widzimy, o, że to jest to. No dobra, no to tyle, jeśli chodzi o to zadanie i przechodzimy już do ostatniego zadania 20, którego? 26.